Tak? A nie, to ktoś sobie stuka młotkiem. Dobra, myślałem, że tu do drzwi ktoś puka. Pane za system jeden ciekawy jest, jak w nim grasz jak dzikiem, czy bardziej kampa. Nie, nie, jak, jeśli jestem na swoich tierach, to jak dzikiem. Znaczy to też nie był najlepszy przykład tego, jak można było zagrać dzikiem, ale za dużo tam mieli. System jeden, nie. Nie mam, sprzedałem.
In-game lider w zaokrągleniu gdzieś tyle, jakoś innym razem powtórzymy, życzę powodzenia w bitwach czternaście złotych i trzydzieści pięć groszy.
Dziękuję ci ślicznie. In-game leader. W zaokrągleniu gdzieś tyle. Jakoś innym razem powtórzy, powtórzymy. Życzę powodzenia w bitwie. czternaście złotych trzydzieści pięć groszy. Bardzo ci dziękuję za wsparcie, mega doceniam i to chyba nawet z nadwyżką, ale bardzo ci dziękuję za ten gest. Dzięki wielkie. I prawdę, żeś pan rzekł z tym wyzwaniem, mega doceniam. No i następnym razem ja też postaram się zrobić więcej, bo to raczej był jeden z gorszych możliwych scenariuszy jak na dzika. Czyli po prostu zagrałem jak noga. <laughs> A to był partyzant, atakuje przez okno, tak jest. Guess who's back, tak, to jest za darmo gra. O, E B R zszedł. Kto tam strzelał? Indie. No. Pancer. No to teraz on tam ma w zasadzie wyłączność na tą miejscówkę. Doliczył prowizję, tak jest. Jeszcze raz dziękuję. O.
dziewięćdziesiąt Crash, wierzyłem w ciebie, walczyłeś do końca jak rasowy dzik, jeden złoty i siedemdziesiąt cztery grosze.
Dzięki śliczne. dziewięćdziesiąt Crash. Wierzyłem w ciebie, walczyłeś do końca jak rasowy dzik. jeden siedemdziesiąt cztery. Dziękuję ślicznie za wsparcie. No starałem się, ale ostatecznie, no cóż, wyszło jak wyszło. Dzięki wielkie za wsparcie, mega doceniam. Jejku, a tu mam... Teraz nie będzie trafiał chociaż. dziewięćdziesiąt Crash, in-game leader, Adam, Robas i Grzesiek Grzesiek. Dziękuję wam ślicznie za dzisiejsze wsparcie, mega doceniam. Ile on tam z tych hejków ma zamiar strzelać?
Siema, co to za gierka? World of Tanks. Opłaca się kupić S T R V, jak mam piętnaście procent zniżki. No jeśli go potrzebujesz, dlaczego nie? Ale spryciarz. Idealnie jak dostał spota, się wycofał. sześć cztery. Co się dzieje na środku? Nie za bardzo, to może ja tam pojadę. Niespecjalnie mam ochotę z tym E B R-kiem walczyć. Tak, jest mnóstwo zapisów historycznych, jak te panterki tak jeżdżą. <laughs>